W tym momencie w naszych ekwipunkach znajdują się jajka ekskluzywne za Robuxy. W dzisiejszym odcinku wraz z Bartim Szefem, witam serdecznie, robimy pojedynek na jajka, widzowie.
Siema, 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 siema.
Kto wygra, zgarnia wszystko. W naszej puli mamy najnowsze ekskluzywy, które jak widzicie są bardzo ładne. Mamy nowe huge, które również są naprawdę mega mocne, oraz nowego Titanica Nightmare'a. I tak jak mówiłem, kto zdobędzie lepsze pety, ten najzwyczajniej w świecie wygrywa cały odcinek i wszystko ze wszystkich jajek, których mamy aż ponad dwadzieścia. No i słuchajcie, widzowie, punktacja taka. Im coś jest e, silniejsze, tym więcej punktów. Tutaj mamy jeden punkt, drugi punkt, trzy punkty. Huge mamy już tutaj powiedzmy sobie pięć, tutaj mamy siedem, a Titanic mamy za dziesięć punktów. No i tak jak mówiłem, kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa. Również wygranymi są oczywiście subskrybenci tego kanału oraz widzowie, którzy napiszą w komentarzu swój nick z Robloxa. Lecimy po czterysta tysięcy na tym kanale, a wy widzowie możecie polecieć po moje huge pety, które mam w ekwipunku w tym momencie. O, widzę, że węgorz oddaje mi mojego Titanica. To dobrze, widzowie, może też się przydać. Więc widzowie, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, koniecznie z dzwonkiem, napiszcie komentarz i pamiętajcie o tym, że w Jumping Pet Simulator wyszła bardzo fajna aktualizacja. Nowa kraina, całkowicie nowa kraina, widzowie. Dlatego myślę, że to jest idealny moment, żeby zacząć sobie grać. Macie taką mapę albo taką mapę i na przykład nowe pety. Generalnie nowe, inne, fajne rzeczy. Również karnet bojowy, który macie całkowicie za darmo. Dlatego wbijacie na Jumpinga, widzowie, i słuchajcie, przystępujemy do pojedynku, stary. Jesteś gotowy?
No jestem gotowy, możemy lecieć, kurde.
No to stary, chodź, słuchaj. E, robimy tak.
Co, pierwsze jajeczko?
Pierwsze jajeczko, słuchaj, uwaga. Raz, dwa, trzy. I zobaczmy, widzowie.
Ech, dobra, ja swoje klikam, ja swoje klikam, twojego nie klikam, nie ma szans.
No ja twoje kliknąłem, ja twoje kliknąłem przez przypadek. Ej, dobra, dobra, pierwszy, pierwszy pecik lepszy, pierwszy pecik lepszy, widzowie, więc jest git.
Dobra, masz, masz lepszego, masz lepszego.
Punktację macie.
Ajajaj.
Bartuś, gdzie dasz punktację?
Punktację, czekaj, po prawej kamerka, to pod kamerką.
Pod kamerką, widzowie, punktacja, więc dobrze będzie. Dobra, w ogóle, widzowie, Barty, ile masz, ile masz subów, powiedz mi?
Next.
Ile masz, Barty, subów?
Kurczę, subów brakuje mi sześciuset do dziesięciu koła.
Widzowie, jak dobijecie Bartiemu piętnaście koła subów, link macie w karcie na górze, link macie w karcie na górze, daję wam najnowszego Huge Nightmare Spirita, którego dropnęliśmy w poprzednim odcinku.
O kurde.
Wbijacie tutaj w kartę na górze, tu macie kanał Bartiego, subskrybujecie go, wbijamy piętnaście koła i oddaję subskrybentowi twojego kanału tego Huge Nightmare Spirita, więc ty wylosujesz, a ja wyślę.
Dobra, dobra, deal.
Deal. Dobra, lecimy, widzowie, uwaga, raz, dwa, trzy.
O, dobra, ja swojego klikam znowu.
Dobra, ja klikam na swoje, też, też klikam na swoje, tutaj sobie walniemy jajeczko. Okej, mam miśka.
Dob- ja mam shiny.
Ej, kurde, ty masz shiny. O kurde, no to shiny będziemy później jakoś więcej liczyć. Nie wiem, razy dwa może, albo coś takiego te punkty. Albo zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jeszcze, zobaczymy jeszcze.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jeszcze może.
Dobra, uwaga, stary. Raz, dwa, trzy. Ha! I lecimy, stary, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra.
No mi się wydaje, że co? Mi się wydaje, że jeden...
Może...
Kurde, dobra, okej, na razie, na razie jest, na razie jest okej, na razie jest okej.
Dobra, remis.
Jak wygląda to wszystko? Generalnie ja w tym momencie można powiedzieć, że tak, tutaj mamy trzy punkty, tutaj mamy po dwa, więc mam siedem punktów łącznie. Ty można by powiedzieć, że masz ich cztery, ale mamy tutaj shiny, więc będziemy musieli pomyśleć, co zrobić z takim fantem, stary. Myślę, że to może takie decydujące, będzie do decydującego, nie?
No, zobaczymy właśnie na końcu, jak to będzie.
Więc zobaczymy, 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 widzowie. Generalnie, stary, ja uważam, że powinniśmy otworzyć do jajek, w ogóle piętnastu jakoś, więc stary, chodź teraz, co nie? Na Dog World, Dog Park i wejdź sobie, stary, odblokuj wszystkie pety możliwe do zdobycia.
No.
I teraz otworzymy kilka jajek tutaj z Dog Worldu, złotych, o ile masz.
Mam, mam, no.
Dobra, stary, to uwaga, otwieramy na raz, dwa, trzy, jedno.
Trzy. Kurde, trzy otworzyłem <laughs> przypadkowo.
Golden Basketball Retriever, no to otwórz jeszcze raz. Ja mam legendarkę, stary, ja mam legendarkę.
Dobra, to czekaj, to otwieram jeszcze raz, tylko sobie wtedy dam wszystkie na keep. Dobra, i uwaga, otwieram jedną złotą.
Tak, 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 uwaga. Kurde, ten sam! Mamy tego samego. Dobra, widzowie, jeszcze raz.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, trzy.
A, inventory jest full. Kurde!
A ja dostałem epika. <laughs> No jo, no patrz, jak na deskorolce śmiga.
Epika dostałeś?
<laughs>
Czekaj, teraz delejtuję sobie tylko pety.
Proszę, żebyś legendarki nie dostał.
<laughs> Dobra, stary, uwaga.
Też masz tego samego masz.
No nie, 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 ten sam! Uff, dobra, widzowie, uwaga. Raz, dwa, trzy. Nie! Na deskorolce!
Epika mam.
No ja też!
<laughs> Aha, no co jest?
Nie, no na deskorolce pies. Dobra, stary, teraz jajko za robuxy. Teraz jajko za robuxy.
Dobra.
Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. To jest moje.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Proszę, proszę, proszę.
Będzie, będzie huge. Ja myślałem, że mam huge'a już, nie?
Ja nie mogę.
Jezus.
Dobra, no powiem tak, stary, no na razie, no to chyba ja mam tutaj winka. Na razie jest mój winek.
No, ale to jest różnica, nie wiem, dwóch punktów, no.
O, może coś takiego. Dobra, stary, otwieramy zwykłe jajo. Uwaga.
<laughs> Dobra.
Raz, dwa, trzy!
Dwa, trzy. Mam legendarkę.
Legendarka! Legendarka shiny w ogóle!
Aha, a ja zwykłą mam.
Czyli no, kurde, można powiedzieć, że nadrobiłem to shiny, nie? Że tak powiem, więc no tutaj...
Albo jeden punkt więcej, albo dwa masz.
No, no zobaczymy, zobaczymy.
Mimo wszystko.
Generalnie, widzowie, powiem wam tak, piszcie w komentarzu w ogóle, kto według was wygra. Jesteśmy dopiero w połowie, wszystko się może zdarzyć, dlatego piszcie, czy jesteście Team Barty, czy Team Yoshi i co? No i widzowie, jeszcze jedno jajko złote.
Dobra.
Uwaga, otwieram, pam! Legendarka!
Ja też mam legendarkę.
Nie, niedobrze, stary, musimy otworzyć za Robuxy. Uwaga, jesteś gotowy?
No, dobra. Jestem gotowy.
trzy, dwa, jeden, start!
Nie wiem, które jest twoje, które jest moje, które jest twoje.
Moje jest, moje jest to, moje jest to, moje jest to.
Dobra, klikam.
Nie, nie!
Masz lepszego. Nie.
Ty masz lepszego.
Co? Czekaj.
No ja ducha dostałem.
A, ten jest lepszy, rzeczywiście.
No, ja nie mogę.
Dobra, to mam lepszego. <laughs>
Nie jest, nie jest dobrze, widzowie, nie jest dobrze. Dobra, na przemian, stary. Jajo złote. Let's go. Raz, dwa, trzy.
Kurde, zaraz nie będziemy stać na to jajo złote. Legendarka.
Legendarka. Kurde! Za, zbyt równo wszystko jest. Ja nie mogę, dobra, stary. Ile masz jajek jeszcze za robuxy? Ile masz jajek za robuxy?
Ja mam cztery.
Cztery jajka. Dobra, otwieramy jedno. Uwaga.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden, start!
Dwa, jeden.
O kurde, kogo jest czyje?
<laughs> No właśnie nie wiem.
To, to jest chyba, to jest chyba moje, to jest chyba moje. Kurde, rainbow!
Ty masz rainbow?
Rainbow! Puu, dobra!
Nie.
Nie no, ten rainbowik, widzowie, to on może coś tam zadziałać, myślę, że w tym naszym openingu, stary, co?
Nie. Yeah.
Ja myślę, że to może...
Ale shiny jest rzadszy, halo. <laughs>
Shiny jest rzadszy, mówisz? No, no dobra, no ale też mam shiny, no i co?
No nic, ty masz legendarkę shiny, a ja mam ekskluzywa, halo.
Dobra, stary, słuchaj, lecimy dwa y, y, gold jaja.
<laughs>
Masz jeszcze kasę na gold jaja, czy nie?
No mam, mam kurczę właśnie cztery biliony, no to tak Lipton troszkę jest.
No to zwykłe, zwykłe otwieramy. Dobra, chodź.
Zwykłe, no.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, bam.
Epic. Ty dostałeś legendarkę, no co?
Legendarka.
No nie.
Ile mamy jajek za Robuxy?
Trzy.
Dobra, otwieramy pojedynczo. Uwaga, raz, dwa, trzy.
Dobra.
Ostatnie, widzowie. O kurde, dobra, to jest moje, to jest moje. Ostatnia wymiana, widzowie. Jezu, myślałem, że dwa huge!
Ale mam lepszego.
Masz lepszego, masz lepszego, masz lepszego.
Ale <laughs> właśnie pytanie, jak to wyjdzie, nie?
Uff. Dobra, stary, otwieramy kolejne. Uwaga, raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Y, to jest moje?
Ten jest mój. Ten jest mój.
Które jest twoje?
Nie wiem.
Kurde!
Ma, mam lepszego znowu.
Nie! Dobra, stary, słuchaj, zwykły pet, zwykły pet, otwieramy zwykłego, stary, teraz, zwykłe, uwaga.
Dobra. <laughs>
Raz, dwa, bye.
Trzy.
Na deskorolce.
Legendarka.
Ja nie mogę, nie! Dobra, stary, decydujący punkt to chyba jest. Widzowie, w tym momencie zostawiacie lajka, zostawiacie suba, zostawiacie komentarz. Widzowie, no teraz jest moment kulminacyjny. Pamiętajcie o samy kropka store, bardzo fajne ciuszki. Pamiętajcie o Jumping Pet Simulator, fajna gra, fajna nowa kraina. I widzowie, zobaczmy w takim razie, kto wygra. Raz, dwa, trzy. Dobra. Remis.
Remisowo.
Dobra, podliczamy, podliczamy, stary, teraz. Dobra, stary, na raz, dwa, trzy piszemy, ile nam wyszło.
Dobra, czekaj, tylko ja sprawdzam, czy na pewno wszystko dobrze policzone. Jak robimy z Shiny i z, i z, z Rainbowem, powiedz mi. Jak to liczymy? Z tym twoim Rainbowem i z, i z moim Shiny.
Nie wiem, jaka, jakikolwiek upgrade wyżej to jest jeden punkt może, co?
Dobra, jeden punkt dodatkowy, to czekaj, raz, dwa, trzy. No to ja widzę, ile mam.
Uwaga, stary, wygrywa raz, dwa, trzy. Co? Nie! Dobra, Bartek, proszę bardzo. Dziękuję wam, widzowie, serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Pamiętajcie o sobie, o lajku, o komentarzu. Do widzenia, wbijajcie do Bartka, wbijajcie na jumpinga. Elo!